Serio? Klient reklamuje produkt, a ty mu jeszcze coś sprzedajesz?
Dokładnie i to się nazywa upsell przez wartość. I to może być najlepszy moment, aby sprzedać więcej. Reklamacja to są emocje. Klient ma problem, a ty masz wybór. Możesz przeprosić, dać formularz i zamknąć sprawę, albo zareagować tak, aby wyszedł zadowolony i z nowym produktem. Dam Ci przykład na podstawie zwrotu. O, zwraca Pani spodnie. Szkoda. Pokażę Pani inny model, ta sama tkanina, ale wyższy stan. Klientki mówią, że świetnie się nosi. Czy zechce Pani przymierzyć?
Okej, klient czuje się zaopiekowany, a ja nie tylko ratuję sytuację, ale także rozwijam relacje i sprzedaż.
No dokładnie, bo upsell nie polega na wciskaniu. Chodzi o to, aby zamienić ten proces reklamacji w budowanie relacji. No widzisz, klientka przyszła z problemem, a dostała rozwiązanie, empatię i wartość dodaną.
A zaufanie sprzedaje lepiej niż każda promocja.
Tak, bo upsell przy reklamacji to jest odpowiedź na ukrytą potrzebę, która właśnie się ujawniła.
Wiedziałeś o tym? Daj znać w komentarzu.